Problemem homoseksualnej praktyki jest to, że utrwala ona kłamstwo,
The problem with homosexual practice is, is it solidifies a lie about oneself, that one is only a half male or half female, needing to integrate sexually with somebody of the same sex in order to complement what is lacking
że ktoś jest jedynie połowicznie mężczyzną i kobietą, potrzebując integrować się seksualnie z kimś innym tej samej płci, po to, by dopełnić tego, czego brakuje w ich męskości lub ich kobiecości.
Right.
in their masculinity or femininity. When the reality is that, is that that form of behavior only reifies the lie
Podczas gdy w rzeczywistości taka forma zachowania prowadzi do kłamstwa, że nie jesteś w pełni mężczyzną lub że nie jesteś w pełni kobietą,
Yes.
that you're not wholly male or that you're not wholly female, that you need to extract it from the person with whom you're in, engaged in sexual intercourse.
że potrzebujesz to wydobyć od osoby, z którą się angażujesz w seksualne współżycie.
And that's why Paul talks about this as self-dishonoring and indecent behavior, because it takes something sacred to God, the stamp of gender that God places on each human being, and it makes it of no effect, which is basically impugning the Creator himself, that you have done a bad job here.
I to dlatego Paweł mówi o tym jako bezczeszczącym samego siebie i nieprzyzwoitym zachowaniu, ponieważ to bierze coś, co jest przed Bogiem święte, pieczęć płci, którą Bóg postawił na każdym człowieku i pozbawia je znaczenia. Co jest zasadniczo kwestionowaniem samego Stwórcy, twierdzeniem, że wykonał złą pracę.
I would love to be in debate, a public debate with James Martin over these issues.
Chciałbym być w publicznej debacie z Jamesem Martinem co do tych spraw. Chciałbym, by wytoczył tego rodzaju swoje argumenty, gdy ja byłbym tam obecny,
I would love for him to pull these kinds of arguments with me present, because he wouldn't be able to then ignore what I've already written on the material.
bo wtedy nie mógłby zignorować tego, co napisałem w materiale. On nigdy nie będzie z tobą debatował nawet za milion lat, ponieważ gdy poszedłem na jego mowy, to on nawet nie przyjmuje niefiltrowanych pytań od widowni.
He won't, he wouldn't debate you in a million years, because when I've gone to his talks, he won't even take questions, unfiltered questions from the audience. He won't do that.
Nie zrobi tego.
They, what you have to do is you have to write a question out, and then whoever, the moderator, whoever, they pick them out.
Musisz najpierw napisać pytanie i potem jakiś moderator czy ktokolwiek wybiera je.
Right, screen them for you.
Tak, wysłałem mu z nich zdjęcie. Dokładnie.
Exactly. It's ridiculous.
Ja tego nie robię w moich prezentacjach, ponieważ nie boję się tego, co zapytają ludzie.
I generally don't do that in my presentations because I'm not afraid of what people are going to ask.
Oni zawsze mówią, że te starotestamentowe przestrogi przeciwko homoseksualizmowi były tylko o pederastii albo o relacji, w której nie było przyzwolenia obu stron.
You know, they're always saying those Old Testament admonitions about homosexuality were primarily about pederasty or about slave master, you know, non-consensual relationships. That's what they do.
To nie jest to, co oni powiedzieliby, to jest coś, co oni mówią.
That's what I shouldn't say that's what they would say. That's what they do say.
Yeah, that's,
To jest to, co oni twierdzą,
So, um,
that's what they claim.
szczególnie w strefie grecko-rzymskiej.
That uh, particularly in the Greco-Roman milieu, uh, the issues in the Greek realm primarily would be pederasty um, and uh, prostitution, and, and the issues in regard to the Roman realm would be primarily master-slave relationships and prostitution.
Problemem mogłaby być pederastia i prostytucja. A problemem w związku z rzymską strefą byłaby w głównej mierze relacja pana z niewolnikiem i prostytucja.
So they would argue that they're only dealing with particularly exploitative acts.
Więc oni twierdzą, że chodzi w nich tylko o akty eksploatacyjne, ale problemów z tym jest mnóstwo.
But the, the problem with that is uh, manifold, uh, namely that there's nothing in the biblical text that restricts or limits it to those developments.
Głównie to, że nie ma niczego w biblijnym tekście, co ogranicza to do tych rozwinięć.
And in fact, it can't be, because again, right in the right in the text of the Levitical prohibitions, there's blood be upon them.
I w rzeczywistości nie może nic takiego być, ponieważ ponownie, już w tekście zakazów w Księdze Kapłańskiej jest, że ich krew będzie na nich.
They are both culpable.
Obaj są winni.
Now, if it were just somebody exploiting somebody who didn't want to be exploited, then that person would not be held culpable.
Jeżeli ktoś tylko kogoś eksploatuje, wyzyskuje, kogoś, kto nie chce być wyzyskiwany, wtedy ta osoba nie będzie pociągnięta do odpowiedzialności.
The one who's being exploited, only the one doing the exploitation.
Ta, która jest wykorzystywana, a tylko ta, która dokonuje eksploatacji.
That's very clear in the biblical text.
To bardzo jasne w biblijnym tekście. Więc tekst jest skonstruowany w taki sposób, że jest bardzo włączny.
So the text is framed in such a way that it's very inclusive.
They could have easily used terms that existed in the Semitic realm for, to restrict it.
Z łatwością można by było użyć terminów, które istniały w strefie semickiej, tak by go ograniczyć.
For example, they could have referred to the a person who is being uh, lain with, the more passive receptive partner in the act.
Dla przykładu mogliby odnieść się do osoby, która była bardziej pasywnym partnerem w akcie.
They could have referred to as the Kadeshim, Kadeshah, Kadesh,
Mogliby odnieść się do niego jako,
Yeah.
co odnosi się do poświęconych osób, osób ołtarza,
uh, which is a term you know, used, the so-called consecrated one, uh, a shrine figure really is what they mean by it. Uh, people who are known in the ancient Near East to be associated with shrine and cultic acts, uh, who actively feminized themselves to attract male sex.
ponieważ ludzie, którzy byli znani jako będący związani z ołtarzami w starożytnych obszarach, działania kultystyczne, ludzie, którzy aktywnie stawali się zniewieściali, by przyciągnąć męskich partnerów seksualnych, mogli użyć tego wyrażenia, gdyby to mieli na myśli, nie zrobili tego.
They could have used that expression if that's what they meant. They didn't. They just used the term uh, zakar, male.
Użyli tylko terminu mężczyzna.
And when the rabbis later looked at this in the first few centuries of the Common Era, looked at, for example, the Levitical prohibitions, they would ask, you know, who, what is meant by man?
I gdy potem spojrzeli na to rabini w pierwszych wiekach po Chrystusie i spojrzeli na przykładu na zakazy Księgi Kapłańskiej, to pytali, co jest tu znaczone przez mężczyznę? I powiedzieli, że mężczyzna jest obszernym terminem.
And they said, well, male is an inclusive term. Both an adult and a minor are men.
Zarówno młody, jak i dorosły jest mężczyzną, to w pełni włączne.
It's fully inclusive.
Więc osoba, z którą się kładzie, może być albo dorosłym, albo młodym.
So the person who is being lain with by a man can be either an adult or minor. Either way, it's an abomination and abhorrent or detestable act before God.
Tak czy inaczej, jest to obrzydliwością i aktem odrazy przed Bogiem.
And when Paul uses the expression arsenokoitai, First Corinthians six nine, we certainly have to look up First Corinthians six nine.
I gdy Paweł używa wyrażenia arsenokoitai w pierwszym Koryntian sześć dziewięć, każdy może tam spojrzeć, to lista występków i przestępstw osób, o których Paweł mówi, że oni nie odziedziczą Królestwa Bożego.
First Corinthians six nine to ten is the offender list. Persons that Paul says will not inherit the kingdom of God. And among them are the persons, the Greek term is arsenokoitai.
I pośród tych osób są osoby, które są po grecku nazwane arsenokoitai.
What does that mean? It, it is drawn from the Greek translation of the Levitical prohibitions, where the term for male in Greek is arson, and the term for lying or having sexual intercourse with is koite, or the related verb koimatomai.
Co to znaczy? Pochodzi to z greckiego tłumaczenia zakazów z Księgi Kapłańskiej, gdzie termin dla mężczyzny w grece to arsen, a termin kładzenia się lub odbywania stosunku seksualnego to koite. To jest to, co jest odzwierciedlone w słowie arsenokoitai.
That's what's being reflected in the verb, in the word arsenokoitai.
Right.
So literally, it does mean, despite the new recent ridiculous updated N R S V, which has now replaced that term with something like men who commit uh, Ill illicit acts.
Więc dosłownie znaczy to, pomimo niedawnego, niedorzecznie zmienionego przekładu N R S V, New Revised Standard Version, gdzie teraz zastąpiono ten termin czymś takim jak mężczyzna nie będzie popełniał nielegalnych aktów.
<laughs>
You know, what an absurdity.
Co za absurd.
There's no question that when you break down the word, it can only mean one thing.
Nie ma żadnego pytania wobec tego, że jeżeli rozłożysz to słowo na części, to będzie znaczyć to tylko jedną rzecz.
Men, men from the suffix, the case suffix, which is masculine, who lie, that is have sexual intercourse with.
Mężczyznę z męskim przyrostkiem, który kładzie się, czyli odbywa stosunek seksualny, bo nie mówimy tutaj o budowie barykady, a mówimy o współżyciu seksualnym, w koi, i arsen to obiekt, więc musi być to przetłumaczone jako kładący się z mężczyzną.
We're not talking about barricading here, we're talking about kind of lie, sleeping, having sexual intercourse from the koi, and the arson is the object.
Right.
Chcę ci pokazać tweety Martina.
I want to show you some, some tweets here from Martin. Hopefully you can, can you see these, um, Professor Gagnon?
Czy widzisz to, profesorze? To jest to, co można
Yes, I can.
Okay.
nazwać szczytem jego argumentu.
Um, this is, gets to the, I would say, the crux of his argument.
To jest z dwa tysiące dziesiątego roku,
Um, okay. Um, this was from twenty ten. There was a famous um, letter sent to Doctor Laura Schlesinger about Leviticus.
ze sławnego listu wysłanego do doktor Laury Schlesinger.
Um, this is what he's referring to here.
Oto co mówi.
For more Bible verses, not to take too literally, see this.
By nie brać więcej zbyt dosłownie wersetów biblijnych, zobaczcie to.
And that's the Doctor Laura um, letter.
I to jest z tego listu.
Um, interesting.
Interesujące.
Where the Bible mentions same-sex sexual behavior at all, clearly condemns it.
Gdy Biblia w ogóle wspomina homoseksualne zachowanie, jasno je potępia.
I totally grant it.
W pełni to przyjmuje.
The issue is precisely whether the biblical judgment is correct.
Problemem jest to, kiedy biblijny osąd jest poprawny.
The Bible sanctions slavery as well, and nowhere attacks it as unjust.
Biblia także sankcjonuje niewolnictwo i nigdzie nie atakuje go jako niesprawiedliwe.
Okay, let me read you just a couple of other quotes.
Dobrze, niech odczytam ci kilka innych cytatów.
Let me stop that share.
By the way, the problem there is that argument is dishonest analogical reasoning.
Przy okazji, problemem z tym argumentem jest nieszczerość analogicznego rozumowania.
Yeah. He
Because
To, co on tutaj
said,
when you're,
robi, to tworzy tutaj
oh,
what he's doing, he's making an analogy with some things in the Bible that we don't continue to accept.
analogię z jakimiś rzeczami w Biblii, których nie przyjmujemy.
Therefore, we shouldn't accept this.
Zatem nie powinniśmy przyjmować tego, ale jeżeli będziesz argumentował szczerze z analogicznym rozumowaniem, podając analogie i porównania,
But if you're gonna argue honestly with analogical reasoning, giving analogies and comparisons, if you eschew proximate analogies, near analogies from and favor instead distant analogies, then you're not arguing honestly.
jeżeli unikasz bliskich analogii, a zamiast tego próbujesz uciekać do odległych analogii, to nie argumentujesz szczerze.
no.
Musisz patrzeć na to, co jest najbliższą analogią do biblijnego zakazu praktyki homoseksualnej.
The, what you have to look for is what are the closest analogs to the Bible's prohibition of homosexual practice. And the closest analogs, analogies that have the most points of substantive correspondence, the thing being compared, are other acts of sexual immorality that we still embrace as such
I najbliższą analogią są analogie, które mają w sobie najwięcej punktów z tym korespondujących. Czyli porównując z innymi aktami seksualnej niemoralności, które wciąż przyjmujemy.
Of course.
today, particularly incest, because incest is a form of human sexuality that can be conducted with consenting adults in a committed union, but is still wrong because there's too much excessive sameness on the part of the participants in their formal structural categories.
Szczególnie kazirodztwo. Ponieważ kazirodztwo jest formą ludzkiej seksualności, która może być przeprowadzona za zgodą dorosłych w oddanym związku, ale jest wciąż złe, ponieważ jest zbyt wiele nadmiernego podobieństwa u osób w tym uczestniczących w ich formalnych, strukturalnych kategoriach.
In the case of incest, too much sameness on the level of kinship.
W przypadku kazirodztwa jest zbyt wiele podobieństwa na poziomie pokrewieństwa. W przypadku praktyki homoseksualnej zbyt wiele podobieństwa na poziomie płci.
In the case of homosexual practice, too much sameness on the level of sex or gender. That is by far a closer analogy than, than slavery.
To jest najbardziej bliższa analogia niż niewolnictwo.
The, uh, the Bible has no vested interest in preserving the institution of slavery.
Biblia nie ma żadnego własnego interesu w zachowywaniu instytucji niewolnictwa.
Slavery is simply a last gasp attempt to rescue somebody from starvation in a society that has an inadequate social welfare net.
Niewolnictwo jest ostatnim krokiem ratunku, by uratować kogoś od śmierci głodowej w społeczeństwie, które ma niewystarczający zasiłek społeczny.
You lose your job, you lose, you know, all ability to earn a living in a society, you can draw on welfare.
Jeżeli tracisz swoją pracę, jeżeli tracisz wszystkie możliwości zarabiania na życie w społeczeństwie, to możesz czerpać z jego zasiłku, ale nie ma żadnego zasiłku w starożytnym świecie, więc twoją ucieczką jest głodowanie.
There is no welfare you can draw on in the ancient world. So your, your recourse is starvation. And the only thing preventing that from happening in your situation, for example, in the most common occurrence of slavery in ancient Israel, would be debt slavery.
I jedyna rzecz, która uchroni cię od tego, by to się stało w twojej sytuacji, w najbardziej powszechnym przypadku niewolnictwa w starożytnym Izraelu, czyli niewolnictwie za długi, gdzie nie możesz spłacić swoich długów.
So you can't pay your debts.
Co zrobisz?
What are you gonna do? The last thing you have to sell is yourself.
Jedyną ostatnią rzeczą, jaką możesz sprzedać, to sam ty. Ale Izrael jest jasny odnośnie swoich wespół Hebrajczyków.
But Israel is clear with regard to fellow Hebrews. You're not to treat them, according to Leviticus twenty-five, as slaves.
Nie będziesz traktował ich jak niewolników. Według Kapłański rozdziału dwudziestego piątego. Będziesz traktował ich jak najętą pomoc.
You're to treat them as hired help.
I gdy patrzysz na Księgę Wyjścia i Powtórnego Prawa, to są tam zawarte prawa obowiązkowej daty zwolnienia po sześciu latach.
And when you look in Exodus and Deuteronomy, there are laws about mandatory release dates after six years. It's not a permanent condition of life, and it's not a race-based institution in ancient Israel.
To nie jest stały stan życia. I nie jest to instytucja oparta o rasę w starożytnym Izraelu.
So
Więc w sposób
Hmm.
clearly there is movement in the direction.
jasny widzimy tutaj ruch. To nie jest coś, co pochwalają albo kochają, ponieważ w jasny sposób nakładają na to różne restrykcje.
It's not something they endorse or love having because they place various strictures on it. They even require you not to return runaway slaves.
A nawet wymagają od ciebie, by nie zwracać się niewolników, którzy zbiegli. Więc jaki interes własny jest tutaj w piśmie w warunkach niewolnictwa?
So how best, what kind of vested interest is there in Scripture on the condition of slavery? Very little.
Bardzo mały.
And Paul, when he's writing to Philemon, and uh, Onesimus is Philemon's slave, Paul is trying to convince now Philemon to receive Onesimus, Onesimus back, but no longer as a slave, but rather as a beloved brother, because treating him as a slave would be inconsistent with the perspective that he is a Christian brother, a family member, and you don't enslave a family member.
I Paweł, gdy pisze do Filemona odnośnie jego niewolnika Onezymena, Paweł próbuje przekonać Filemona, by przyjął Onezymena z powrotem, ale już dłużej nie jako niewolnika, ale jako ukochanego brata, ponieważ traktowanie go jako niewolnika byłoby niespójne z perspektywą tego, że jest chrześcijańskim bratem, członkiem rodziny, a nie zniewala się członków rodziny.
So clearly, there's no great love for slavery as an institution.
Więc w sposób jasny nie ma żadnej miłości wobec niewolnictwa jako instytucji.
It's at, at the best, it's simply an institution that another option besides starvation in a society without a welfare net.
W najlepszym wypadku jest to jedynie instytucja, która jest inną opcją poza głodem w społeczeństwie bez zasiłków.
But the issue about a male-female requirement for sexual ethics, that's grounded right in creation.
Ale kwestią wymogów kobiety i mężczyzny w etyce seksualnej to jest zakorzenione w stworzeniu.
Hmm.
And it's appealed to by none other than our Lord himself.
I do tego odnosi się nie kto inny, jak nasz sam Pan.
Of course.
Sam Paweł nawet może powiedzieć, że nawet poganie powinni to wiedzieć, jedynie w oparciu o materialną strukturę ludzkiego stworzenia uczynionego przez Boga.
And Paul himself can say that even pagans ought to know this, just based on the material structures of the human creation made by God. Look at a man, look at a woman, and tell me that those are not sexual beings designed for each other, anatomically, physiologically, psychologically.
Spójrz na mężczyznę, spójrz na kobietę i powiedz mi, że to nie są seksualne istoty zaprojektowane dla siebie nawzajem. Anatomicznie, fizjologicznie, psychologicznie.
Of course, even a pagan, Paul says, should know this.
Oczywiście, nawet poganin, mówi Paweł, powinien to wiedzieć. O ile więcej wierzący, albo pobratymiec Żyd powinien to wiedzieć z dokładnym objawieniem z pism.
How much more a believer or a fellow Jew should know this with direct revelation from Scripture. So it's not a position that the writers of Scripture hold their nose about and say, gee, too bad we have to go with this thing.
Więc to nie jest pozycja, w której autorzy pisma zacisnęli nos i powiedzieli, no trudno, musimy przyjąć taką rzecz. W rzeczywistości oni trzymali się pozycji przeciwko panującym trendom, które istniały gdzie indziej w starożytnym Bliskim Wschodzie i grecko-rzymskim basenie śródziemnomorskim.
In fact, they hold the position against prevailing trends that exist elsewhere in the ancient Near East and in the Greco-Roman Mediterranean basin. In other words, if you were arguing the kind of position that Martin argues, you'd have to argue that Christianity would be quicker to adopt some acceptance of homosexual relationship than all other cultures in the ancient Near East and the Greco-Roman world.
Innymi słowy, jeżeli argumentowałbyś taką pozycję, jaką stwierdza Martin, to musiałbyś twierdzić, że chrześcijaństwo byłoby szybsze do zaadoptowania jakiejś akceptacji homoseksualnej relacji niż wszystkie inne kultury w starożytnym Bliskim Wschodzie i świecie grecko-rzymskim.
Instead, it's the exact opposite.
Zamiast tego jest dokładne przeciwieństwo.
The culture most strongly opposed to homosexual practice of any sort.
Kultura, która najsilniej przeciwstawia się homoseksualnej praktyce jakiegokolwiek rodzaju, każdy warty uczony to wie, nawet ci nie warci to wiedzą.
Any scholar worth his salt at all would know this, and even those not worth their salt should know this.
Że ta kultura to starożytny Izrael, wczesny judaizm i wczesne chrześcijaństwo.
Namely, is ancient Israel, early Judaism, and early Christianity.
Right.
Więc oni nie tylko naiwnie nie chłoną studni kultury, nie myśląc o pozycji, którą adoptują, oni w rzeczywistości utrzymują pozycję przeciwną do wszystkich innych przeważających trendów wszędzie indziej na świecie, w którym żyli.
So they're not just merely naively imbibing of the cultural well and not thinking about the position that they're adopting. They're actually holding a position against prevailing trends everywhere else in the world that they lived in. And they're actually building on it.
I oni w rzeczywistości budują to, co Jezus robił.
That's what Jesus is doing. He's building views about sexual ethics, closing remaining loopholes, now about number, based on a male-female requirement for human sexuality.
Budują na poglądach etyki seksualnej w oparciu o wymóg relacji mężczyzny z kobietą dla ludzkiej seksualności.
So it's not only regarded as, oh, it's one of the things we believe, it's regarded as foundational from
Więc to nie jest tylko uznawane za rzecz, w którą wierzymy, to jest uznawane za fundament, począwszy od stworzenia.
Yeah.
creation on. So this is why I'm saying that somebody like Martin, I don't know how to, you know, I'm trying to be charitable here, Joseph.
To dlatego mówię, że ktoś taki jak Martin, wiesz, staram się być tutaj litościwy.
So tell me which is the more charitable interpretation about what James Martin is doing.
Powiedz mi, co jest bardziej litościwą interpretacją tego, co robi James Martin.
Is he either A, just grossly ignorant,
Czy jest albo A, po prostu ohydnie ignorantem, albo B, czy on próbuje zwieść ludzi.
or B, is he trying to deceive?
Przyjmę każdą interpretację, która jest bardziej wyrozumiała.
I'm trying, I go with whichever interpretation is more charitable here. But those are the only two options, because anybody who knows anything about reading scripture in its historical context, or even knows anything about logic and analogical reasoning, would have to know that what he is doing is wrong.
Ale to są jedyne dwie opcje, ponieważ każdy, kto wie cokolwiek o czytaniu pisma w jego historycznym kontekście, albo kto wie cokolwiek o logice i rozumowaniu analogicznym, musi wiedzieć, że to, co on robi, jest złe. Dla przykładu, dlaczego on na przykład nie mówi, cóż, niewolnictwo, pozbyliśmy się go.
For example, why doesn't he say, for example, oh, well, uh, you know, we don't really, uh, we, you know, slavery, we got rid of that. So let's get rid of, uh, let's get rid of the concept of monogamy.
To pozbądźmy się teraz konceptu monogamii.
Uh, let's have polygamy now.
Miejmy poligamię.
I mean, maybe he's gonna do that.
To znaczy, może on to w pewnym momencie nawet zrobi.
He certainly is headed for that.
On z pewnością zmierza w tym kierunku. Ale jak na razie nie myślę, by to zrobił.
But uh, so far, I don't think he does that. But why doesn't he make that analogy?
Dlaczego on nie zrobi takiej analogii?
Yeah.
Ponieważ ktoś powie, nie można zrobić tej analogii z powodu zbyt małej korespondencji między tymi dwoma rzeczami.
Because somebody would, he would then have to say, well, I don't make that analogy because there are two correspondences between these two things.
To jest dokładnie to samo, co z kwestią homoseksualnej praktyki.
So that's exactly the case with the issue of homosexual practice. So it's a really desperate argument on his part to prefer an analogy that's distant to an analogy that's proximate or near.
Więc jest to bardzo desperacki argument w jego części, by preferować analogię, która jest odległa od analogii, która jest najbliższa. Myślę, że to kombinacja ignorancji, złośliwości i ogłupienia z rzymskiego katolicyzmu.
I, I think it's a combination of ignorance, maliciousness, and brainwashing. Just from Catholicism, I, because I, I talked to so I've talked to so many Catholics, and they're very ignorant, especially on scripture.
Bo ja rozmawiałem z bardzo wieloma rzymskimi katolikami i oni są bardzo dużymi ignorantami, szczególnie w piśmie. Rzymscy katolicy po prostu nie czytają Biblii.
Catholics just don't read the Bible. They just,
Yeah, but
Martin powinien
they don't.
Martin is different.
być inny,
Yeah.
Martin should be an
Martin powinien być wyedukowanym człowiekiem,
Oh,
educated man.
jest kapłanem, powinien
He's a priest.
I think,
He should have <laughs> knowledge of the biblical text.
mieć wiedzę na temat Biblii.
I know he's a Jesuit, but I kind of, um, just from my experience from Berkeley, they, I don't know what they study.
On jest jezuitą, ale z mojego doświadczenia z Berkeley nie wiem, co oni studiują, to jakieś studia wypełniające.
It's all fill in the blank studies. It's just a lot of gender, a lot of queer, a lot of feminist, all that stuff, environmental theology, you name it.
To po prostu wiele o płci, wiele dziwactwa, wiele feminizmu, wszystkie te rzeczy, teologia środowiskowa.
I, I think they are ignorant.
Myślę, że są ignorantami. Myślę, że są zajadliwi, ponieważ myślę, że mają bardzo osobiste motywy i myślę, że zostali po prostu ogłupieni, ponieważ jezuici są przeważającą organizacją gejów.
I think they are malicious because they have, I think they have a very personal motive to all this. And I think they've just been brainwashed because the, the, the Jesuits are a predominantly gay male organization. So this sort of thinking just, just circulates and percolates and
Więc tego rodzaju myślenie po prostu krąży. Z pewnością nie jest w środowisku, które pozwala na krytyczną refleksję.
Yeah, he's probably not in an environment that invites critical reflection.
W ogóle.
oh, not at all.